W dzisiejszym filmiku mamy wysłanie ptasznika do Irlandii i samca. To pierwszy mój ptasznik, który wyślę pocztą. A na koniec filmiku zmierzymy sobie dwie samiczki, które będę chciał dopuszczać. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Zapotrzebowałem to pudełeczko. Mam nadzieję, że starczy na tego dziada. Sraj taśma. Kilka warstw. Jedna warstwa. Specjalnie kupiłem miękką srajtaśmę, żeby było mu wygodnie. Jeszcze jedną damy na dole. Okay. Teraz damy dookoła. Zbankrutuję na tej srajtaśmie, nie? Dobra. Wysyłamy samca Nhandu chromatus, żeby sobie poruchał. Ewentualnie zostanie zjedzony. Jeszcze tu. Tu. Dobra. Mamy tu ten, będzie git. Teraz spróbujemy go zagonić. Zagonimy go najpierw tutaj na stół. Dopiero potem zagonimy. Dobra, chwila. On się rzuca, także tu muszę uważać. O. O, o. No idź. No idź. O, no proszę bardzo. Spokojnie, nic ci nie robię. No. Okej. Położymy tutaj. I zagonimy go tam. O ile się uda. No idź. No idź. No idź. Mam z bliska.
Dobra. Kontynuujemy pakowanie go do... No idź. No idź, mały. No idź. Dobrze wchodzisz, dobrze, tak jest. Dobrze. Okej. Teraz przymkniemy delikatnie. Dobra, położymy może do góry. Idealnie teraz jest. Przymkniemy z jednej, z drugiej. Dam jeszcze z dwie warstwy papieru na górze, żeby się nie majtał w drodze. Mamy raz, dwa razy przymknąłem, jest dosyć zimno, nie chcę zmoczyć za bardzo. O, delikatnie. Pudełko zamykamy. Teraz damy tak, owiniemy to jeszcze raz papierem. Podkładamy, zrobimy porządek. I teraz tak, folia aluminiowa. Jeszcze jedna warstwa. A dam jeszcze jedną. I teraz wsadzimy do pudełeczka. Nie miałem żadnego kartonu, znalazłem od starych słuchawek. Też mogą być. Teraz tak, wsypiemy trochę cukierków. Dokładnie płatów kukurydzianych. I tak spędzi tutaj u mnie na spokojnie. I teraz zamkniemy.
Jest. Do tego zakleję jeszcze raz taśmą później. I obtoczę może folią, żeby nie było widać, co to jest za pudełko. Dobra, teraz przechodzimy do mierzenia pierwszej samiczki, Lasiodora parahybany. Wezmę ją, przerzucę na korek, będzie łatwiej ją zmierzyć. No, to i tak ma ładnie już. Chociaż jeszcze nie jest jakaś wielka. Dobra, stój, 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 stój. Jest dosyć spora, już nie powiem. No, trzeba zmierzyć dokładnie linię długości ciała. No, jak widać pod rękę, no to już nawet. No, już 9 centymetrów. No, 8. 8 ma. No, to jeszcze poczekam wylinkę i wtedy ją dopuszczę. Poszukam samczyka. No jest ładniejsza. Jest chyba może z 3 tygodnie po wylince. Najedzona już chyba i żarcia nie przyjmuje. Makro telefonem. Dobra, pierwsza samiczka już odłożona, teraz przejdziemy drugą. Chromatopelme cyaneopubescens. Będzie ją trudniej wygonić. No. No jest. Ale proszę się zatrzymać. Halo, halo, proszę się zatrzymać. Ojej. Tutaj delikatnie. Trochę przybliżymy. No ma 6 cm ciała. No nieźle, teraz makro jakieś. No, ładna samiczka. Dobra, po panu, co go spakowaliśmy na wysyłkę, wyczyściłem i teraz rzucimy tu ptasznika, który jest najbardziej jadowity, najbardziej agresywny chyba ze wszystkich moich i mam największy do niego szacunek. Ale najpierw wsypiemy sobie coś torfu.
Dobra, chwila prawdy. Oh my god. Idź. Delikatnie dmuchnę. To jest. Jesus, dobra, zamknę go, może go pokażę z bliska. Dzięki za obejrzenie, to jest już makro Murinusa i na tym koniec. Dzięki, zostaw lajka, jak Ci się spodobało.